Mercedes. Mercedes Viano na Viano zawsze można liczyć. Takie coś. Wszystko do wycięcia. Wyciąłem sobie kawałek blachy. Zawsze robimy trochę sobie więcej. Nigdy tak po samych końcach, tylko zawsze więcej. Zawsze coś tej rdzy nam więcej wyjdzie. Dokładamy, odrysowujemy ten rancik, który będziemy tutaj wyginać. Można użyć tutaj ścisków morsa, żeby nam się to nie ruszało. Jest odrysowane. Łapiemy sobie, ile teraz mamy tu. Przerysowujemy i tniemy blachę. Dobra, teraz będę wyginał ten rant. Użyję do tego najprostszych narzędzi, które każdy ma w garażu. Są to kombinerki. Można zrobić ten rancik na żłobiarce, ale chciałbym pokazać, że można zrobić to za pomocą kombinerek. I też będzie to wyglądało estetycznie i osiągniemy żądany efekt. Robi się, no nie? Dobra, zagiąłem to, poprawiłem sobie troszkę młotkiem. Tak mniej więcej już to wygląda. Teraz będę łapał ten rancik tutaj. Dokładamy. Możemy już wstępnie sobie zaznaczyć, w którym miejscu będzie linia cięcia. Tu będziemy ciąć, tu będziemy ciąć. A tutaj będziemy mieli ten rant. Najlepiej sobie użyć do tego suwmiarki, ale tak jak tutaj mamy, tu jest trochę większy, tu jest trochę mniejszy, trzeba będzie spotkać się w środku. Dobra, mam zaznaczone tu, tu. Teraz wezmę suwmiarkę, zarysuję sobie cały obrys. Ok, mam suwmiarkę, łapiemy sobie wymiar, jaki tutaj powinien być. Sprawdzamy, czy to jest wszystko jak należy. Rysujemy tutaj.
No minęło się jakieś trzy milimetry. Także suwmiarka naprawdę pomaga w tych sprawach. Lepiej sobie wszystko sprawdzić, pomału, dokładnie. Zawsze dojdziemy do oczekiwanego celu. Dobra. Teraz dalej. <clears throat> Proponuję ją przyciąć już mniej więcej na żądany wymiar. Czyli tniemy gdzieś tu i będę zaginał ten rant. Dobra, przyciąłem ją trochę, teraz będę robił ten rancik górny. Tak samo użyję do tego kombinereczek. Pierwsze wstępne zaginanie robię kombinerkami. Później doklepuję to młotkiem. Można użyć specjalnych rolek. Mam też coś takiego. Mogą być specjalne lub mogą być niespecjalne. Zdziwilibyście się, z czego można zrobić taką rolkę i każdy ją ma na pewno w domu, kto cośkolwiek robi, kręci przy samochodzie. No dobra, wstępnie rancik jest. Teraz go sobie doklepię. Jest już trochę doklepane. Przykładamy, sprawdzamy, jak to nam pasuje. Klepujemy do żądanego kształtu. Sprawdzamy, gdzie będziemy ciąć. Tu będziemy ciąć. Zrobię to do czoła, żeby to wyglądało jak należy. Myślę, że tu damy troszkę wyżej. Tu ją jeszcze troszkę przytnę. Najważniejsze obciąć to w miarę prosto, bo później będzie łatwiej nam obciąć, dostawić, dospawać i jest luz.
Tak wygląda mielizna. Nie wygląda tak źle, nie? A tu? No, na nadkole też się szykuje. No jak tniemy, to tniemy. Z nadkolem, które nam teraz tu brakuje, robimy sobie bardzo podobnie. Żeby sobie ułatwić sprawę, można zrobić taki bandycki numer. Nadkole wstępnie już mamy prawie że dorobione. Podginam, wkładam, spawam i lecimy dalej. Nadkole dorobiłem, tak samo jak dorabiałem ten, tą wstawkę. Złapałem na szczypce, zaraz to będę spawał. Konserwujemy przedwstępnie. No i spawamy dalej, zobaczymy co. Wstępnie obspawane, szlifuję. Konserwuję tutaj miedzią, bo tutaj będą nam się dwie blachy stykały. I lecimy. Teraz użyję tego eleganckiego freza. Trochę to przepiłujemy.
Zamiedziowane. Tu też jest zamiedziowane. To zamykamy. Spawamy do czoła i szlifujemy. To co oszlifowałem, zabezpieczam jeszcze, żeby tam żadna ruda szmata się nie zagościła. Tutaj pociągniemy, to też mu się nic nie stanie. Później to tak jeszcze będzie konserwowane. Będę dawał pastę i konserwację. No i dobra, spawamy. Łapiemy, tu wszystko musi być na równo. Nie może być zęba, bo to będzie chujowo wyglądało. Łapiemy, tu nam się pasuje. Ja jeszcze sobie robię tak.
Żeby nam jeszcze lepiej pasowało. Spawam. Na koniec sobie robię taki test z tamtej strony, wkładam halogen i sprawdzam, czy tutaj nie ma dziurek. Nie świeci mi się halogen. Dobra, teraz się świeci. Jest jedna dziurka. I jest druga. Wygląda w porządku. No i znowu szlifujemy. Pora na włosy murzyna. O, o, awaria. No nie, coś tu nie tak. Podejście numer dwa. Podejście numer trzy. Dobra. Tak to wyszło. Z tamtej strony zostało zalane konserwacją. Od spodu tak samo. Pociągnięte jeszcze pastą dodatkowo. Powinien pojeździć. Odrdzewiacz, konserwacja, podkład.